Jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy w UE, ale nie może być tak, że ktoś dyktuje warunki Polsce i kosztem Polski załatwia własne interesy. Na to się nigdy nie zgodzimy, powiedziała wicepremier Beata Szydło na spotkaniu z mieszkańcami małopolskich Słomnik. Beata Szydło mówiła, że w maju będziemy wybierać reprezentację do Parlamentu Europejskiego, a właśnie w Brukseli dzieje się dużo spraw, które dotyczą każdego z nas, dlatego tak ważny jest udział w głosowaniu. To jest ten moment, kiedy możemy wybrać ludzi, którzy będą dbali o polskie interesy w Brukseli. Warto, byśmy mieli taką reprezentację, która potrafi bronić polskich interesów wbrew interesom tych silnych państw, które próbują swoją wolę i swój punkt widzenia narzucić, powiedziała Beata Szydło. My nie boimy się mówić jasno, że Polska ma takie same prawo jak Niemcy, Francja czy inne państwa członkowskie UE, dodała. Chcemy, aby UE się rozwijała, a to oznacza, że UE musi nastawić się również na pewne zmiany, powiedziała wicepremier. Podkreśliła, że politycy brukselscy oderwali się od zwykłych Europejczyków, a zmiany w UE powinny przybliżyć ją do codziennych spraw obywateli. Będziemy bronić polskiego interesu. Myślnik Polska chce być ważnym państwem w UE, chce być państwem, które będzie dbało o rozwój UE, ale jednocześnie bardzo twardo mówimy, że Polska ma takie same prawa jak inni i tych praw będziemy bronić. Będziemy bronić polskiego interesu, powiedziała Szydło. Beata Szydło mówiła, że czasem europosłowie z ramienia NP. PO mówią, że interes Polski to siedzieć po cichu i za bardzo się nie wychylać. My mówimy tak, będziemy dokładnie postępować tak jak politycy niemieccy, francuscy, włoscy, hiszpańscy. Będziemy przy stole mówić bardzo głośno, jesteśmy europosłami z Polski, jesteśmy Europejczykami, jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy w UE, ale nie może być tak, że ktoś dyktuje warunki Polsce i kosztem Polski załatwia własne interesy. Na to się nigdy nie zgodzimy, zapowiedziała wicepremier. Dodała, że wybory do P są jakby pierwszą częścią jesiennych wyborów parlamentarnych, bo są tacy, którym zmiana w Polsce się nie podoba, bo stracili wpływy.
Sytuacja w oświacie i piątka Kaczyńskiego. Powiedziała, że od kwietnia ubiegłego roku realizowany jest program podwyżek dla nauczycieli, a obecnie rząd zaproponował od września 9% wzrost wynagrodzeń nauczycieli, 15% w skali roku, i ta propozycja została odrzucona. Dodała, że konieczna jest zmiana całego systemu wynagradzania nauczycieli, bo obecny jest bardzo skomplikowany. Mam nadzieję, że jednak będzie wola porozumienia się, podkreśliła. Mówiła, że kiedy w 2015 r. Rząd zastanawiał się nad tym, które propozycje wcielić w życie, przyświecał mu jeden cel: zatrzymać postępujące zróżnicowanie społeczne i regionalne oraz wyrównać szanse wszystkich. Dodała, że program 500+ z jednej strony stał się wsparciem materialnym dla polskich rodzin, z drugiej strony ma wymiar demograficzny, a jednocześnie stał się kołem zamachowym polskiej gospodarki. Okazało się, że pieniądze wydawane na programy społeczne mogą pobudzać rozwój, powiedziała Szydło. Podkreślała powszechność programów społecznych wprowadzanych przez PiS. Do zrobienia jest jeszcze bardzo dużo, mówiła Szydło. Podkreśliła, że bardzo ważne są tegoroczne wybory do P i do polskiego parlamentu. Apelowała o głosy dla PiS. Mam wrażenie, że dzisiaj możemy rozmawiać o tym, co jeszcze można zrobić, że być może są jeszcze obszary, które wymagają szczególnego zainteresowania, że być może pewne rzeczy możemy zmienić. Na pewno chcemy robić razem z państwem, byśmy razem wspólnie szli tą drogą, która daje szansę każdemu Polakowi, każdej Polce, mówiła Szydło. Minister infrastruktury Andrzej Adamczyk powiedział podczas spotkania z mieszkańcami Słomnik, że w 2021 r. Będzie gotowa obwodnica tej miejscowości na drodze S7 Kraków-Warszawa. Beata Szydło jest liderką listy Zjednoczonej Prawicy w wyborach do P w okręgu małopolsko-świętokrzyskim. Z drugiego miejsca startuje obecny poseł PiS do P Ryszard Legutko, z trzeciej pozycji wiceminister sprawiedliwości Patryk Jaki, Solidarna Polska.